Panie pośle, co pan robi? Panie pośle, co pan robi? Co pan wyprawia? Co pan wyprawia? Pan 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 Panie pośle, co pan robi? Panie, pośle, co pan Panie pośle, jak tak można było Ach, Panie, tak, był co, byli, je, tam, się zachować. By. Panie się jak tak można się zachować. Pan Panie pośle co pan robi? Panie pośle co pan robi? Co pan wyprawia? Co pan wyprawia? Panie pośle co pan robi? Panie pośle jak tak można zachować? Panie pośle tak można się zachować?